Jak to jest? Z jednej strony słyszymy: módl się tak długo, aż przestaniesz odczuwać lęk wewnątrz ciebie, a z drugiej strony słyszymy: odpuść, bo jak odpuścisz i przestaniesz kontrolować to, co raz powierzyłeś Bogu, to wtedy zaczną się przełomy. Jak te dwie teorie połączyć? Ja już Ci mówię, jak ja to widzę, ale zanim Ci powiem, to zachęcam Cię do zaobserwowania mojego profilu po więcej treści, które mogą przybliżyć Cię do Boga, pokażą Ci Boga, który jest hojny, dobry i któremu zależy na Twoim szczęściu i sukcesie. Jeśli nie możesz tego filmiku odsłuchać teraz, to zapisz sobie go na później, a jeżeli masz ochotę postawić mi kawę, to zapraszam Cię do linka w bio. Przejdźmy do odpowiedzi na to pytanie. Jedna teoria mówi, że módl się tak długo, żeby przestać czuć lęk, nawet jeśli miałoby Ci to zająć tygodnie, żeby nie trwać w uśpieniu, tylko cały czas trwać w tej modlitwie i mieć oczy skierowane na tym, co powierzasz Bogu, co oddajesz. To mogą być sprawy dotyczące Twoich pragnień, Twoich lęków, a może lęków wynikających z Twoich pragnień. Potrzebujesz doprowadzić się do takiego momentu, w którym po prostu to miejsce się opróżni. To uwolnienie to jest też ten moment tego właśnie odpuszczenia i to jest moment, w którym po pierwsze w Twojej duszy naprawdę może zacząć pełniej działać Duch Święty, a z drugiej strony robisz też miejsce na to, o co rzeczywiście się modlisz, bo jeżeli Ty jesteś przepełniona bardziej lękiem i bardziej tym pragnieniem niż samą realizacją tego, to potrzebujesz zrobić właśnie miejsce na to, żeby się to realizowało. I tu musi ten lęk odejść w niepamięć. Pamiętaj, że lęk nie jest w ogóle czymś, co pochodzi od Boga. Jeżeli w nas jakieś pragnienia czy jakieś inne sytuacje budują lęki, to nie jest to dane od Boga. I jak najszybciej trzeba naszą duszę doprowadzić do duchowej wolności i zaufania wobec Boga. Po pierwsze, że On ma moc zrealizować to, co my Mu powierzamy, a po drugie, chce dla nas dobrze, więc powierzyć się Jego woli i Jego opatrzności nad naszym życiem i nad tym, co my Mu powierzamy. Tutaj właśnie jest ten przełom. Twoim zadaniem jest doprowadzenie swojej duszy, siebie do jak najszybszego tego uczucia. Doprowadzenie do tego, by przestać kontrolować to, co raz zostało powierzone przez ciebie Bogu. Są też ku temu takie modlitwy jak Jezu, Ty się tym zajmij, Jezu, ufam Tobie. One są właśnie po to, żeby po prostu przerzucić te swoje troski duchowe w ręce Chrystusa i pozwolić Bogu działać. Ja Ci też zdradzę moją metodę, jak ja to robię. Ja prowadzę coś takiego, co nazywam modlitewnikiem swoim, to jest zeszyt, w którym ja codziennie zapisuję swoje pragnienia, swoje marzenia, swoje wizje, swoje cele i zapisuję je nieustannie. Naprawdę codziennie piszę od tych większych po te mniejsze, od tych takich bardziej normalnych, życiowych, związanych z moim rozwojem, z moją rodziną, po sprawy duchowe. I piszę to tak długo, aż w którymś momencie po prostu czuję, że już nie chcę o tym pisać, że już tyle razy miałam na tym wzrok i tak mocno o tym myślałam i oddałam Bogu, że już czuję, że to jest ten moment. Ja Ci polecam pisać sobie taki właśnie modlitewnik i po prostu, że tak powiem, wymęczyć temat, zamknąć i oddać Bogu i przestać kontrolować to, co raz się Bogu powierzyło. Polecam, daj znać, co Ty o tym myślisz, bardzo mnie ciekawi. Pozdrawiam serdecznie.